Włącz i zostań z nami.
Witamy Was na trzecim turnieju halowej piłki nożnej wrocławskich wspólnot i ruchów chrześcijańskich.
Archidiecezji Wrocławskiej. Rozpoczęliśmy od wspaniałego meczu. Myślę, że to się dopiero rozpoczyna, bo poranek, poranek sobotni, który będzie trwał właśnie w tym klimacie piłkarskim. Z jednej strony piłka nożna, rywalizacja, ale z drugiej strony pamiętamy też o Janie Pawle drugim. Ten rok jest rokiem kanonizacji naszego świętego, który przecież nie tylko kochał Kościół, nie tylko kochał ludzi, ale kochał też i sport, i też piłkę nożną. Czekamy na wielkie emocje tego popołudnia, tego dnia dzisiejszego, sobota, w turniej. Wielkie emocje sportowe, wielkie emocje piłkarskie, ale też wielkie spotkanie chrześcijan. Niektórzy nie tylko modlą się, ale też uprawiają swojego rodzaju pasje, sporty, to co naprawdę ich interesuje. W tym roku nowość, grupa juniorska. Na razie trzy drużyny. One odbędą się w niedzielę. Wtedy zapoznamy wszystkich zwycięzców.
Gramy dla Ciebie i Twojej rodziny.